Od kilku dni toczy się zażarta debata na temat rządowych planów blokowania treści w internecie. No i tak pojawił się pomysł, by za dezinformujące, wulgarne, obrażające kogoś wpisy na media społecznościowych wyrzucać ludzi z pracy. Na zasadzie prawa cytatu, ponieważ chciałbym wyjaśnić kilka kwestii.
W Niemczech za opublikowanie komentarza, który jest, na przykład komentarza w, na platformach społecznościowych, który jest albo mową nienawiści, albo jest kłamstwem, albo jest dezinformacją, jest możliwość wyrzucenia człowieka z pracy.
Po pierwsze, pani Kasia sufluje nam rozwiązania rosyjskie. Mówimy tutaj o praktykach zapoczątkowanych w okolicach dwa tysiące jedenastego roku. To, że po prawie dekadzie Niemcy przyjęły podobne zamordystyczne prawo, nie czyni tego modelu niemieckim. Dlatego też powinniśmy się głośno zastanawiać, czy dla ratowania demokracji i praworządności zostaną nam narzucone rozwiązania rodem z putinowskiej Rosji.
Bo tak to wygląda. Tak to wygląda. To jest mój komentarz.
<laughs> Witam Was, czyli zaczynam od kraju, który jako pierwszy wprowadził praktykę zwalniania ludzi z pracy za wpisy na mediach społecznościowych. Zaznaczam, że nie sprawdzałem, jak to było w Chinach, ale nie bądźmy małostkowi. Idąc za Polskim Radiem, nawet dziesięć procent zwolnień z pracy może być spowodowane aktywnością w sieci. Nie chodzi o krytykę władzy, przynajmniej nie tylko, ale o wpisy mogące zaszkodzić reputacji firmy. Zjawisko zaobserwowano po raz pierwszy w okolicach dwa tysiące jedenastego roku. Natomiast niemieckie prawodawstwo regulujące zwalnianie ludzi z pracy za wpisy na media społecznościowych to rok dwa tysiące osiemnasty, tak zwany N E T Z D G, ustawa o egzekwowaniu prawa sieciowego. Dlatego też niezrozumiałe dla mnie jest, dlaczego niezależna ekspertczyni w tak wybiórczy sposób prezentuje swoje pomysły. Trzeba nazywać sprawy po imieniu. Jeżeli musimy wprowadzić putinowskie standardy odnośnie regulacji w internecie, by ratować demokrację i praworządność, to powinniśmy głośno na ten temat rozmawiać.
Problem jest w odpowiedzialności i odwadze. I podam, podam pani redaktor jeden przykład. W Niemczech za opublikowanie komentarza, który jest, na przykład komentarza w, na platformach społecznościowych, który jest albo mową nienawiści, albo jest kłamstwem, albo jest dezinformacją, jest możliwość wyrzucenia człowieka z pracy.
Mogę się wtrącić?
Ale to znaczy, że oni, sekundkę, ale to znaczy, że oni zdefiniowali, czym jest mowa
Przepraszam. Izabeli Koizem.
Tak.
nienawiści, że oni, bo my na razie jesteśmy na etapie, a my nie potrafimy w ogóle podać definicji, kto jest czym.
I teraz problem polega na tym, nie, to jest, to jest, to jest bzdura.
Problem w tym, że tak zwana strona demokratyczna i radykalna lewica same posługują się dezinformacją i wulgarnymi hasłami. Chociażby ruchy feministyczne z Lempart i Suchanow na czele, Nitras i Szłapka wtłaczające nienawiść partyjnej młodzieżówce, hodowanie za partyjne pieniądze Bartosza Opani, słynnego hejtera Pablo Moralesa, teraz stypendystą na rządowym wikcie jest Jaś Kapela. Cały ruch ośmiu gwiazdek.
Ale co ciekawe, dla pani Kasi, która zna kontekst tego hasła, osiem gwiazdek to jest symbolika.
Oczywiście, że wiem, co znaczy osiem gwiazdek, natomiast, natomiast jest to pewien rodzaj symboliki.
I to była mowa nienawiści?
Tak samo jak wulgarne hasła Marty Lempart to jest wyraz słusznego gniewu. No i wygląda na to, że w tym uniwersum ty albo ja prawa do gniewu nie mamy. Będzie ono zarezerwowane dla bliżej niesprecyzowanej grupy, którą można łatwo określić. A przecież nie dotknęliśmy jeszcze problemu rządowej dezinformacji. sto konkretów Tuska na sto dni. Magiczna różdżka Izabeli Leszczyny, która miała uzdrowić służbę zdrowia.
I ja chcę powiedzieć Polakom, to wszystko, te problemy znikną. Jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki.
Naprawdę?
Tak.
Tak samo jak na akademiki za złotówkę, które okazały się ściemą.
Przepraszam za akademiki za złotówkę. Tak czy nie?
Nie.
A to była ściema.
A.
Ale po co tak daleko szukać? Przecież pani Kasia, niezależna ekspertczyni, całkiem niedawno sama dezinformowała na temat Karola Nawrockiego, jakoby miałby hajlować.
Fakty są nieme. Wszystko zależy od tego, jak o tych faktach opowiemy. I tak jak kompletnie można się nie przejąć zamawianiem pięciu piw przez pana Nawrockiego, problem jest w odpowiedzialności i odwadze.
Jedziemy dalej. Klementyna Suchanow, która jest współodpowiedzialna razem z Martą Lempart za wulgaryzację postulatów ruchów feministycznych. Obecnie z panią Kasią są ekspertkami w Rządowej Komisji do Spraw Wpływów Rosyjskich. Pani Suchanow wrzuca teraz, podaje dalej wywiad Jana Pińskiego, który jest przeprowadzony z Łukaszem Bugajskim, którego kilka lat temu promował Marcin Rola. Chłopak wypłynął na wrzutkach dotyczących Jonego Danielsa, z których nic nie wyszło. Teraz kłamał na temat swojej misji w Afganistanie. No w sensie nigdy tam nie był. No jak widzimy, teraz jest przydatny po drugiej stronie barykady. I żebyśmy się dobrze zrozumieli, ja w pełni rozumiem te szczytne idee. Również chciałbym, żeby media społecznościowe były pełne wartościowych treści, pasjonujących dysput i inteligentnego, ciętego humoru, który nie przekracza pewnych standardów. Jednak obawiam się polskiej realizacji tej utopii, gdzie po jednej stronie barykady ludzie będą cenzurowani, ludzie będą wyrzucani z pracy, ale po drugiej stronie wyrośnie nam kasta mandarynów, ona już wyrosła, których te standardy się nie mają. To samo będzie dotyczyło koncesjonowanych hejterów na stypendiach bądź fikcyjnych umowach, no i niezależnych ekspertów uprawiających czarny P R.
Niestety, będąc ekspertką Organizacji Narodów Zjednoczonych zaproponowałam takie rozwiązanie w polskim biznesie. Nie zdecydowała się na to ani jedna firma, bo się firmy boją.
Bo?
Czyli pani Kasia już rekonesans zrobiła, już się rozpytała, jak to by było z tymi zwolnieniami ludzi z pracy. A powiedzcie mi, a jak to jest z byciem ekspertem? Ile razy można się pomylić? Raz, dziesięć? Czy akurat mamy tutaj wyjątek i tytuł eksperta ma się dożywotnio?
Problem jest w odpowiedzialności i odwadze.
Tak samo żałuję, że pani Kasia nie podzieliła się z nami szczegółami na temat metodologii, jaką promuje. Moglibyśmy ocenić, czy bliżej temu do standardów putinowskiej Rosji, czy może jednak do standardów niemieckich, gdzie praworządnym jest wyrzucenie kogoś z pracy, pozbawić środków do życia. Ale przejdźmy teraz do modelu niemieckiego. Otóż to nie jest tak, jak pani Kasia sugeruje, ja przynajmniej tak to odebrałem, jakoby byłoby to modelem dość powszechnym. Przeszukując niemieckojęzyczny internet przy pomocy sztucznej inteligencji, natknąłem się tylko na dwa przypadki. Pierwszy, kiedy to, i one są całkiem świeże, tam nie wiem, dwa, trzy, cztery lata, jakoś tak. Pierwszy, kiedy to pracownik w mediach społecznościowych w sposób wulgarny, bardzo wulgarny wyzwał pracodawcę, no to czemu się dziwić. Drugi, to już bardziej dyskusyjny, stażysta, który nazwał, ten, to określenie ma kilka, kilka znaczeń po polsku, ale powiedzmy, że nazwał swojego pracodawcę tyranem, no i że on musi wykonywać jakąś nic nie wartą, słabo płatną pracę, więc również został wyrzucony. I tak jak mówię, nie mogłem nigdzie się doczytać na temat skali wyrzucania ludzi z pracy. Owszem, jest mnóstwo artykułów, które o tym mówią, ale jeżeli uczepić się konkretnych przypadków czy statystyk, nie mogłem tego znaleźć. Oczywiście to nie znaczy, że tego nie ma. Zapomniałem jeszcze o dwóch przypadkach zwolnienia kogoś z pracy za to, że na zamkniętym forum pisał w sposób wulgarny na temat współpracowników.
Pamiętajmy o jednej rzeczy. Jeżeli jest y, przysłowiowy Kowalski, który jest na platformie społecznościowej podpisany, gdzie pracuje, to on cokolwiek pisze, jest godzeniem w imieniu tej firmy.
Mieliśmy głośny przypadek, prawda, wpisu e, pracownika Ikei bodajże, tak?
Oczywiście, że tak. I no, zostało to...
I były, i były wyciągnięte e, konsekwencje służbowe i to się natychmiast stało tematem politycznym.
Bardzo dobrze, że został przywołany kazus firmy IKEA, ponieważ pokazuje on, że niektóre korporacje próbują wychowywać pracowników. Wychodzą daleko poza zakres swojej działalności, daleko, daleko poza to, czego powinny wymagać od pracowników. IKEA jest firmą z branży meblarskiej. Jakieś A G D, powiedzmy, szeroko pojęty handel i moim zdaniem poza tę dziedzinę nie powinna wychodzić. Jasne, mamy te wszystkie obyczajowe, równościowe agendy, ale jakim prawem pracodawca wychowuje pracowników, wychowuje dorosłe osoby? Oczywiście po drugiej stronie mieliśmy faceta, który się odpalił na widok gazetki. Ta osoba również swoje poglądy powinna zostawić w domu, co najwyżej w praktyce stosować dziesięć przykazań. Jak na to nie patrzeć, żyjemy w innych realiach niż dwa tysiące lat temu. Nawet najbardziej gorliwy katolik nie przestrzega wytycznych odnośnie ubrań utkanych z dwóch rodzajów nici. Tak więc stało się bardzo źle, ale jakim prawem IKEA próbuje wychowywać pracowników? Przecież pracują tam osoby dorosłe, już ukształtowane, osoby, które pobieżnie znają zapisy kodeksu karnego, no więc możemy podejrzewać, że wiedzą, jak się zachować. Na zawsze też można posiłkować się zaświadczeniami o niekaralności. Dlatego też próba wychowywania pracowników jest moim zdaniem przemocą ekonomiczną i powinniśmy głośno na ten temat rozmawiać w kontekście działań pani Kasi.
I ja osobiście zawsze mam z tym problem, gdzie jest pewna granica tego, za jaką wiadomość powinien zostać wyrzucony z pracy.
No dobrze, a teraz w jaki sposób
Na pewno będzie z tej pracy wyrzuconych kilka osób niesłusznie, ma pan rację.
Jednak wyrzuceni z pracy na pewno będą szczęśliwi, że w ten sposób hartuje się demokracja, że w ten sposób hartuje się praworządność. Owszem, oparta o putinowskie metody, ale znak czasów. To tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.